W miniony weekend na kortach klubu AG Tenis Chorzowska odbył się trzeci memoriał imienia Zbigniewa Popielucha i Zbigniewa Wesołowskiego.
Są to dwaj radomscy tenisiści, jeden z nich zmarł w 2012 roku, pan Popieluch natomiast w 2016 roku. No i spotkaliśmy się tutaj oczywiście, żeby uczcić ich pamięć.
Turniej został zgłoszony do Polskiego Związku Tenisa i był starciem 81 zawodników drugiej rangi w kategorii seniorów oraz amatorów. Tenisiści mierzyli się w 7 kategoriach, 5 kategoriach singlowych oraz 2 kategoriach gry podwójnej.
Poziom oczywiście jest bardzo wysoki. Mamy tutaj zawodników z samej czołówki, zawodników SIA, czyli seniorów i amatorów. Także jak najbardziej, no bardzo wysoki poziom.
I tak w kategorii mężczyzn Open triumfował Krzysztof Stępień, w kategorii 40+ Norbert Sobol, 50+ Piotr Rogalewicz, 60+ Waldemar Szmalc. Z kolei wśród kobiet najlepsza była Natalia Kowalczyk, zaraz za nią Julia Lubomirska, a na trzecim miejscu ex aequo Gabriela Gregorczyk oraz Iza Dubowik. W grze podwójnej mężczyzn triumfował Mateusz Marzec i Maciej Kwiatek, z kolei w mikście duet Julia Lubomirska i Filip Sobczyk. Zwycięstwo z pewnością smakuje podwójnie, bo oprócz satysfakcji można było zdobyć cenne nagrody.
Nagrody finansowe, vouchery rzeczowe, także jest o co walczyć jak najbardziej.
Turniej odbył się zgodnie z obowiązującymi zaleceniami sanitarnymi.